Ho, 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 majtkowie i majciarze! Witam w załodze XCHARLIE i zapraszam na pokład. A.
Jeśli narobiłeś lipy w Polsce i musisz zdupcać za granicę, a nie posiadasz żadnej poduszki finansowej, nic nie szkodzi. Możesz spieniężyć swój ekwipunek w błyskawiczny jak kangur sposób. Wystarczy tylko, że wejdziesz na stronę PirateSwap, a jeśli jesteś chociaż trochę charakterny, to użyjesz kodu XCHARLIE, który daje ci trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania na stronę, plus trzydzieści dolarów więcej do trzech pierwszych transakcji. Pozdro koty.
Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcineczku z C S G O Skinsa, także co? Przypominam kodzik XCHARLIE, przypominam, że jest konkursik na kosy, przypominam, że jest taki gloczek do wygrania, także skomentuj film, zostaw lajka, obejrzyj do końca przede wszystkim. Przypominam kodzik XCHARLIE, jeżeli wpłacacie, to wpłacajcie z kodem XCHARLIE, każda wpłacona złotóweczka daje wam jeden tikecik. Wpłacasz dziesięć złotych, masz dziesięć tiketów, prosta piłka, warto. Dobra, lecimy dzisiaj ze skrzyneczkami, zobaczymy jakie skrzyneczki, też bitewki zrobimy sobie. Ktoś tam pisał ostatnio, żebyśmy porcelanowe skrzyneczki potwierali znowu, ale no nie siedzi, nie siedzi, to przypominam, że możecie że wy za darmo sobie otworzyć skrzyneczki, też warto. Od czasu do czasu publikują kody. A my może pójdziemy sobie na zawieszki, pójdziemy na zawieszki i zobaczymy sobie jeszcze tą skrzyneczkę. Zobaczmy sobie jeszcze tą skrzyneczkę, pójdziemy na zawieszki. Rare Special Item. Ciekawe właśnie, co tutaj może być. Jest sporo tych noży, kukri. A ja bym chciał albo kukri ten nóż, albo sztylet. Dobra, otwórzmy sobie po trzy skrzynki. I spróbujemy jeszcze w postmodzie zaraz. Czy to w ogóle da jakieś szanse. Automatycznie otwórz wybraną ilość. Patrzcie, to jest ciekawe. Patrzcie. dziesięć skrzynek można otworzyć. Lecę. sto trzydzieści złotych, patrzcie. Puch, puch, puch. Czajcie to? Niestety. Ej, patrzcie, nowy tryb dodali. Sprawdźmy jeszcze tutaj to. pięć skrzynek dajmy. Aha, dziesięć można tylko. To spróbujmy dziesięć skrzyneczek. Uch. Ej, siadł. Dobra, fajnie, siadł ten ekaczyk. trzy procent na niego były. sześćdziesiąt jeden ziko, dobra, to zawieszki sobie zostawię. Może zawieszki jakieś powypłacamy też. Zobaczymy, właśnie zawieszki, zobaczmy sobie w Jester Modzie. Jeszcze otwórzmy sobie kilka razy na te pierwsze chcielibyśmy. Kurczę, najgorsza. Jest jaka najdroższa? Ten nóż albo to dwadzieścia. dwieście ile? dwieście dwadzieścia osiem złotych jest najdroższy. Dwa razy sobie otworzymy. Okej, taka meszka też może być. Ciekawa. dziewięć dziewięćdziesiąt. Spoczko, jeszcze raz zostawię.
O, i mamy Baby Karat, dobra, ładnie. sto osiemnaście złotych. Ładnie, ładnie. Ale moim zdaniem tu wszystkie właśnie akurat tych jest fajnie, więc możecie sobie zawieszki, bo polecam zawieszki, zinwestować w zawieszki, bo one się niedługo bardzo dobrze zwrócą, czyli przypuśćmy, jak otworzycie teraz tak jak ja trzy skrzyneczki, przypominam, wpłacacie dwadzieścia sześć złotych z kodem XCHARLIE, otwieracie sobie trzy skrzyneczki i na przykład taki drop i tak będzie dobrze, bo zobaczcie, że te wszystkie zawieszki w ciągu pół roku, rok podrosną od dziesięciokrotnie jeszcze więcej. Tak mi się wydaje przynajmniej, tak, tak analizy twierdzą. Ostatnie trzy skrzyneczki i let's go, dobra. Fajnie, że można sobie otwierać właśnie te skrzynki teraz po kilka razy od razu. Więc to można sobie pierdzielnąć na przykład o tą skrzynię, patrzcie. Jester Mod, aha, a nie mogę tego. Dlaczego w tamtych mogłem, a w tamtych nie? A może tu trzeba. Nie, no nie. Dobra, otworzę sobie trzy skrzynie. O, Turbo Peak ładnie, ładnie, S S G. Nie jest najgorzej, S S G jest ładne, akurat sześćdziesiąt trzy ziko zostawię sobie. I case battle'ek w końcu. Case battle'ek, przypominam w ogóle, jak możecie chcieć sobie przedmienić, nie wiem, macie pyk, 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 chcecie sobie zamienić takie coś, możecie zamienić na przykład jakieś parę skinów, na przykład na jeden z wybranych, który chcecie. Na przykład na hemeczkę i sobie wymieniacie i cyk, pyk, pyk i macie. Dobra. Pójdźmy na te bitwy, zobaczmy, czy ktoś w ogóle tutaj ma coś, zorganizował ktoś coś porządnego, raczej nie widzę. Nie ma nic takiego, dobra. To zróbmy sobie tak. I zróbmy tak. tysiąc sto złotych na dwie osoby. Standard tworzymy. Nie wiem, czy ktoś dołączy, raczej nie, więc dodamy zaraz bota jakiegoś. Liczę, że wyjdziemy z profitem. Mam nadzieję, że będzie bez załamki. Za ten czas sobie wejdźmy jeszcze ustrzel skina. Też możecie sobie właśnie na te ewentualne skrzynie. Nie będę dodawać, tylko dodam sobie wszystko tutaj. Zobaczymy, ile wyjdzie. dwa, trzy, sześć, osiem, dwa. A W P za trzy dychy, no to spoko. Spoko. Co można tu pisać? Nie, nie można. Już myślałem. Dobra, jaka jest batelka, zobaczmy. Moje bitwy. I dodajmy sobie bocika. Zamknę oczy i wylosuję. No dobra, Rosso niech leci. Lecimy, no fajnie jakby to oddało, nie powiem, że nie. Okej, Gamma Doppler, chyba pierwszy rzut. Aha, łeb w łeb pierwszy rzut, no to nieźle. O, to nieźle, ale jest akaczyk. Ład, co? Ile kurwa ten U S P kosztuje? No to jest chora skrzynia jakaś. No i lipa, widzowie, lipa, no patrzcie, co to jest, no. Nie, no przecież to są jakieś żarty. tysiąc siedemset złotych chłop zgarnia, Rosso, niezły bot. E, to bez sensu, dobra, idę na te eventowe skrzynie i do końca otwieram to.
Albo jeszcze jedną bitwę walniemy. Crossfade, co to za akacz jest? Co to za akacz jest, bo? Ciekawy jakiś, ciekawy. Ciekawy, dobra, no nie wiem, muszę jakąś bitwę jeszcze zgarnąć, no. Jest jakiś tutaj rywale. No tak, zrobię. Trzy skrzynki, underdog, trzy osoby, albo nawet tak, trzy osoby, dobra. I zobaczymy, czy za trzysta złotych się coś odkujemy, jeżeli nie, no to kiepsko. I zobaczymy jeszcze sklep i zakończymy odcineczek i co? Zachęcam wszystkich, wbijajcie na Discord i wbijajcie na live'iki. Dobra, zobaczmy. Joker mody są, więc Joker mody. Jest kosa pierwsza siedzi. O nie, to jest kurwa underdog. Ja pierdolę, no jak na coś przecież musi. I musiałoby coś oddać temu chłopowi, kurwa, bo to Alex, kurwa, zawsze ten Alex, ja pierdolę. Trzy koła ze skrzynki za trzysta, czajcie. Trzy tysiące ze skrzynki za trzysta złotych. Co tu się wydarzyło, widzowie? Dobra skrzynka. Skrzynki w niej to były Ultra Case Jester, Christmas Stocking Jester i Rust Case Jester. Wszystko Jester w Jesterach. Christmas Stocking, Ultra Case, Rust Case. Spróbowałbym jeszcze raz. Spróbowałbym jeszcze raz, ale to ostatni raz, jak się nie uda, no to... To kończymy, widzowie. Dobra, szybki strzał, szybki strzał, bo mocne, mocne emocje, <laughs> mocne emocje. Mocne emocje, trzy noże. Kurwa. Ale to jest głupota, bo ja to biorę w... Aj, zaraz zobaczymy. Niestety, znowu wulkan musiał siadać człowieku za sześćset złotych, nie? Jak nigdy nic nie siada, to człowieku dzisiaj. Dobra, widzowie, niestety się w dzisiejszym odcinku kończymy ten odcineczek. Ja się z wami żegnam, zostawcie lajka, subskrypcję i możecie dawać pomysły na odcinki. Chcecie wygrać skina oraz różne skinki, zostaw lajka, oglądaj film do końca i wbijaj na Discord Fabryka Skinów. Pozdro. Pamiętaj, zostaw komentarz. Nara.